Na samym początku, jeśli chcemy, żeby nasza tablica działała, musimy sobie zamontować jakąś taką szynę, gdzie będziemy sobie rozdzielać nasze napięcia i będziemy sobie z nich bezpośrednio już doprowadzać do naszych bezpieczników, do naszych zabezpieczeń, a w tym przypadku do pierwszego zabezpieczenia, jakim będzie FR, czyli taki rozłącznik izolacyjny. Więc musimy sobie gdzieś tą listwę zamontować. Ona będzie później u mnie tutaj wyżej, żeby jej nie było widać, ale teraz sobie zamontujemy to tak, więc przykręcamy sobie jedną śrubką na razie, żeby nam się to trzymało. Teraz musimy sobie zorganizować kawałek przewodu. I jakiś przewód trzyżyłowy o długości takiej, żeby Ci wystarczyło do najbliższego gniazda, z którego będziemy się mogli zasilić, i będziesz potrzebował wtyczkę taką z uziemieniem. Przewód może być bez żadnej końcówki. Te końcówki sobie bezpośrednio będziemy wpinać tutaj na listwę, więc z tej strony one nam nie są potrzebne. Jedynie z tej drugiej będziemy sobie musieli zarobić wtyczkę, żeby sobie wygodnie włączyć do kontaktu i wtedy pojawi nam się tutaj zasilanie. Więc jak taką wtyczkę zrobić? Musisz mieć przewód trzyżyłowy i jeśli rozłożysz sobie taką wtyczkę, każdy bolec będzie miał jakiś konektor do podłączenia, tak jak tu w tym wypadku. Tutaj mamy fazę, tu mamy przewód neutralny, a tutaj mamy przewód ochronny. W taki sposób musisz to podłączyć, ale tutaj ważna uwaga, w tym gnieździe, do którego będziesz wpinał tą wtyczkę, musisz na to zwrócić uwagę, musisz sprawdzić, gdzie, w którym bolcu jest faza. Zazwyczaj powinna być z lewej strony, ale musisz to sprawdzić, żebyśmy tutaj nie mieli zamieszania. Jeśli już sprawdziliśmy wszystko i podłączyliśmy tak jak należy, musimy skręcić sobie tą naszą wtyczkę i jedną część już mamy gotową. Teraz przechodzimy sobie do drugiej części, czyli tej, która nie ma żadnych końcówek. Musimy sobie zorganizować jakieś narzędzie do ściągania izolacji. Możesz to zrobić nożykiem. Ja sobie to ściągnę tak, żeby było szybciej. Ściągamy sobie z końcówek izolację. I teraz te końcówki możemy sobie bezpośrednio podpiąć na naszą listwę. Bierzemy sobie przewód fazowy, podłączamy go do pierwszej fazy. Na razie przykręcamy tylko tak delikatnie, zaraz dowiemy się, o co chodzi. Teraz przewód neutralny do przedostatniego toru i przewód ochronny do kolejnego, w tym wypadku ostatniego toru. Ale teraz mamy podłączenie jednofazowe. A co jeśli będziemy chcieli się pobawić jakimiś aparatami, modułami, które wymagają trzech faz? Musimy sobie tutaj tak troszeczkę tą fazę ukraść, żeby było bezpiecznie i nie doprowadzamy tu prądu trzyfazowego. Zrobimy sobie tak na sztucznie, na trzech torach tą samą fazę. Ale zasada działania będzie podobna i o ile nie będziemy tutaj podłączać na razie żadnych silników, to to nam będzie wszystko działało i wystarczy nam do naszych testów. Więc sobie robimy takie oto mostki. Możesz sobie wziąć kawałek drutu, przewodu, linki, czegokolwiek. Ważne, żeby połączyć te trzy tory razem. I możesz równie dobrze z tego jednego wyprowadzić sobie trzy przewody i podłączyć do naszego FR-a. To będzie znaczyło, że są trzy fazy, ale ja sobie zrobiłem taką listwę, żebyśmy mogli sobie bezpośrednio tak jakby trzy fazy tutaj mieć, a w razie czego, jak sobie będziemy przechodzić później dalej do kolejnych rzeczy trudniejszych, to żeby można było sobie tutaj po prostu zasilić trzema fazami i nic więcej nie zmieniać. Więc mamy zrobione zasilenie i zaraz przechodzimy do dalszej części, gdzie będziemy już instalować takie oto listwy, na których będziemy sobie różne podłączać bezpieczniki.